Moja postać jest apodyktyczna, egoistyczna. Nie przyjmuje do wiadomości, że mąż może mieć zupełnie inne wyobrażenie o tej relacji ciepłej i bliskiej, niż jej się wydaje. Ona prowadzi jakąś dziwną grę.
Henry tak trochę się boi w ogóle tej całej sytuacji, dlaczego jest z nią tutaj, do czego ona chce tak naprawdę doprowadzić i po co to wszystko. Najchętniej siedziałby w domu przed telewizorem z pilotem, gazetą i odpoczywał, relaksował się po pracy, a nie zagłębiał się w jakieś meandry, namiętności. Po prostu dla niego życie jest proste, a ona coś kombinuje i on nie wie co.
Jest to spektakl dedykowany wszystkim tym, którzy są w związkach, niezależnie od stażu. Nasi bohaterowie są w 20-letnim związku małżeńskim, ale spektakl na pewno będzie bardzo interesujący również dla tych wszystkich, którzy dopiero chcą się związać z kimkolwiek.